A zresztą widzowie, no szczerze wam powiem tak, to czy ja mam włosy czarne czy blond, to i tak będę piękną kobietą, bo ładną mówię wszystkim ładnie. <laughs> Nie no, ale tak, tak a propos to, no Wardęga na pewno by nie miał, nie ma, kurczę, dla mnie nie, nieważne, czy Wardędze się podobają blondynki czy brunetki, bo ja się nigdy nie chciałam Wardędze podobać, aczkolwiek <clears throat> tak?
Ja myślę, że sytuacja. Ja chcę z Wardęgą umówić na randkę. Tak.
Paulinka chce się umówić z Wardęgą na, na randkę, ale ja tak wam powiem, no to kurczę, będzie x facetów, który, którzy wolą blondynki i będzie x facetów, którzy wolą brunetki. Najważniejsze, żebym ja się czuła dobrze, żeby mi się podobało. <clears throat> To chciałam powiedzieć. Dziękuję, Darni.
Myślę, że chcę się umówić z Wardęgą na randkę, żeby na mnie nagrał film. <laughs> Nie no, żartuję. Wardęga nie jest taki zły ogólnie jako postać. Powiem wam szczerze, że polubiłam Wardęgę, bo ja wcześniej nie, nie oglądałam go za dużo.
Paulinka, do czasu, Paulinka, kiedy Paulinka, wiesz co, kiedy Paulinka na cię, cię nagrał.
Ja bym się wypowiedział sobie na, na nasz temat, oglądałam to.
Co by powiedział?
Nie wiem, o, ogólnie mi się wydaje, że ma jakieś złe informacje na nasz temat. Powiedział, że na samym końcu powiedział coś takiego niepokojącego, co mnie zdziwiło, że jeżeli Wojtek był przed, y, po Józefie, to z Denisem powinni stoczyć walkę. Bo są na tym samym poziomie. Ja mówię sobie, jaki Denis? O, ja z Denisem przecież nic nie robiłam. Ty też nie. Nikt nie zna nawet, kurczę, ja mówię, Denisa poznałam kiedyś Załęckiego, nagrałam z nim storkę, ale, ale tyle, Denis przecież ma dziewczynę. Sobie, kurczę, tym bardziej, że ta sytuacja z Wojtkiem była przed Józefem. Ktoś mu chyba sprzedał jakieś fake newsy.
Dobra, no. Pytałam się Paulinka, czym się smarowałaś.
Czym się smarowałam? Już wam pokazuję. Ogólnie me me mega to jest dobre. Ja się malowałam, smarowałam, najpierw się posmarowałam tym. Boże, jak to pachnie. Pachnie jak kurde, jak ja teraz pachnę. Boże, tylko normalnie. Patrzcie. To. A żeby się błyszczeć, jest to. I to jest zajebiste.
Dobra, idę sobie zrobić jeszcze pokrzywę.
Tak wygląda. Się strasznie błyszczę. Dzisiaj sobie nawet dokleję rzęsy, widzowie. Dzisiaj mam tak zajebisty dzień. Czy palimy papierosy? Nie palimy. Nie palę i mi papierosy zawsze śmierdziały. Znaczy nie zawsze, bo paliłam kiedyś. Od, od tamtej pory papierosy mi śmierdzą. E, tak, zrobiłam tatuaż. Jest boski. <clears throat> Cześć, Klaudynka. E, no ale ogólnie tak jak wam powiedzieć, powiem wam szczerze, polubiłam Wardęgę z tego oglądania jego i całą jego postać w, w internecie, nie? Bo to już nawet jak na mnie gadała, <laughs> to ja myślę, ach ten Wardęga.
Yy, nie mogę założyć stanika. Ja bym założyła, ja zawsze mówiłam, bo ja, ja wam mówiłam, dlaczego ja noszę zawsze staniki. Zawsze się mnie czepialiście, <laughs> że noszę te staniki, a ja noszę staniki dlatego, że po prostu nie chcę, żeby mi było widać, ale nie mogę teraz założyć stanika, bo miałam poprawiony. Miałam poprawiony ten tatuaż i będzie mi teraz to wadzić. Nie, stanik po to, żeby nie było widać po prostu.
Dobra.
Kurde, ale dzisiaj... Co mi dzisiaj normalnie taki dzień będzie zajebisty. Mówię, żadny chłop mi tego nie popsuje, normalnie żadny chłop. Yy, Sandra pisała, że zazdrości? No wiadomo, że zazdrości. No mówię, idź na siłownię, Sandra, skup się na sobie, przestań za chłopami latać, a będziesz szczęśliwa.
No.
Znaczy ja się muszę schować trochę, bo Karinka dostałyśmy ograniczenie. Nie mogę założyć stanika, a ten...
Nie Sandra, tylko czarownica. Nie, nie, <laughs> nie wymieniam tutaj imienia.
Dziura na bluzce, no pies zrobił. Widzę, te psy to naprawdę nam ostatnio bieliznę zżarły.
Dziękuję, Darnie.
Jeszcze zrobiły dziurę w piżamce fajnej. No już mniejsza o to ogólnie. Trzeba, trzeba kupić nową.
Ale z tymi pieskami to powiem, no, znalazłam kilka swoich majtek pogryzionych. <laughs> Ja nie wiem, jak to się stało. Dobra. Jaki makijaż sobie zrobić, zrobić, nie wiem.
Ja chyba delikatny chyba.
Delikatny?
Chyba tak. Ale dzisiaj będę natural. Czemu razem mieszkają? Bo lubimy. Powiem wam tak, nie ma co na chłopach polegać. Trzeba polegać na, na kobietach, bo normalnie kobiety są o wiele bardziej lojalne i wytrzymałe.
Mhm. A faceci, oni są, potem ich nie ma.
No.
Potem znowu są, bo zawsze wracają kutafony jedne, a potem znowu ich nie ma, bo dupcą inne baby. <laughs> Tacy są mężczyźni, widzowie. Nie ma co się w ogóle z nimi przejmować.
Tak. A ja to normalnie powiem wam, że tak, jak ostatnio mam tak, tak mam zły, zły vibe normalnie z facetami. Jest tylko jeden w sumie fajny chłopak i tak powiem wam szczerze, że ten chłopak mnie zaskoczył, bo ja z tym chłopakiem na początku, ja w ogóle mało go znam, ale na tyle, co poznałam tego chłopaka, to on jest taki dojrzały, spokojny, bezproblemowy i rodzinny.
Szymek, o kim mówisz?
Co?
Jest zajebisty.
<laughs> Nie, nie o tym mówię facecie.
A, o tym mówisz.
Nie, Karolinka to ty Nie powiem ci.
A o kim mówisz? To kto taki jest?
Nie powiem ci. Nie powiem ci, bo... <laughs> Ale wiecie, co to normalnie ona robi? Ja, a ja nie, nie, nie mówię o wszystkich facetach normalnie, bo ona pisze później. Pisze po tych ludziach. Ostatnio napisała. Co za szajba.
Napisałam Paulinkę i się uśmiała.
I wiecie, co jest najlepsze? Że później teraz...
Płakała, płakała, więc napisałam jej do kolesia, że który ją pocieszy. <laughs> Napisałam mu, że ona go kocha. <laughs> Nie no, takie, takie rzeczy po prostu napisałam.
Psychiczne, psychiczne napisała do gościa, z którym ja kiedyś coś tam e, się spotykałam. Nie było nic poważnego, napisała do tego gościa. Tylko dlatego, że...
Ale zrobiło, zrobiło ci się Paulinka weselej?
<laughs> Karolinka zrobiła mi się dzisiaj wesele, jak do mnie pisała, że do niego pisałaś. Psychiczna babo. Poszłam, poszłam dzisiaj do niej, mówię, że pisała. Walnięta jakaś. Napisał mi dzisiaj, że do niego pisała moja siostra. O co chodzi? <laughs>
On też się Paulinka ucieszył. Nie udawajcie Paulinkę, bo normalnie y, wam pomogłam.
Nieprawda.
A poza tym, o jakim mówisz facecie?
Nie powiem ci.
Powiedz.
Nie.
Tak.
Nie powiem ci, ale nie o tym.
To o kim?
Nie powiem. Hejka, cześć, cześć. Czy powinien zaliczyć? To nie, to nie jest y, chłopak z tych ogólnie, co by tylko zaliczali. Ogólnie to jest naprawdę fajny chłopak. Ten, o kim Karolinka mówi, to jest super chłopak. Powiem wam szczerze, ja do niego w ogóle naprawdę, to jest, ja, dla mnie to jest tak fajny chłopak. Ja nie wiem, po prostu gdzie się tacy, wiecie, że normalnie ten chłopak uratował komuś życie? <laughs> W tym roku. I to jest, on cały czas, i on wszystko robi, naprawdę, on wszystko robi dla, dla innych ludzi. Jest tak zajebisty i cały czas jak do niego, wiecie, on jest po prostu, on nastraja ludzi. Dobrze. Ja, ja się czymś przejmuję i mówię, kurde, mówię, to jest tak i tak. Mówię, a czym ty się przejmujesz? Mówię. Jak gadają, to niech gadają, to dobrze, że gadają. <laughs> I, I wtedy się nie przejmuję, po prostu niczym się nie przejmuję. Jest naprawdę fajnym chłopakiem. Ten, no, ten o kim Karolinka mówi, spoko, bardzo spoko. Ale mówię, że nie mówię tutaj, że nas cokolwiek łączy, tylko Karolinka sobie coś wymyśliła. Ale nastraja po prostu tak ludzi. W pozytywny sposób. Ech, jaki bronzer?
Nie, trener jest naprawdę bardzo w porządku człowiekiem.
Z Wings.
Tak samo. <clears throat> Nie wiem, nie wiem.
To jest chyba ten, ten o którym Czarek jest jeden z najlepszych chłopaków, jakich poznałam w życiu, ale nas nic nie łączy.
Ale w ogóle też dzisiaj
Czarek! Czarek! Boże kochany. <laughs> Przepraszam bardzo, Czarek poniosło mnie. Dziękuję ci bardzo za gifta. Um, czy z Sandrą się nie kolegujemy? Kolegujemy się z Sandrą, ale z naszą Sandrą. Nasza Sandra jest super.
Tak.
Z tą drugą Sandrą się nie kolegujemy.
Paulka jest dzisiaj w fajnym humorze, no widzicie?
No i ja, ja, ja dzisiaj mam zajebisty dzień.
Miała taki...
Mam zajebisty dzień. Mimo tego, powiem wam szczerze, dzisiaj i tak się popłakałam, dzisiaj popłakałam, dlatego przez chłopów. Przez chłopów, dlatego mówię, odpuszczam chłopów. Wow, Boże, Czarek! <laughs> Boże, Czarek. Thank you so much za Mikołaja. Czarek, Czarek, żebyś nie był moim następnym.
Czarek, bo chcesz parę.
<laughs> To... No ja mam dzisiaj zajebisty dzień, mimo tego, powiem wam szczerze, że, że naprawdę się popłakałam. Mm. Ogólnie, jeżeli chodzi o moje serce, to jest złamane w chuj, nie? Ale jeżeli chodzi o to, że coś mi sprawia radość, ja właśnie dzisiaj idę to robić. O Boże, księgowa! Księgowa! A wiesz, że potrzebuję księgowej? <laughs> Czekaj, czy źle przeczytałam znowu, bo ja to często źle czytam niki. Zaraz sprawdzę, kto to mnie... Wyjątkowa owca. Oj, dziękuję, Sandruja, dziękuję. Księgowa też człowiek. O, no to dobrze przeczytałam. Ja mam złamane serce, ale mimo to się cieszę po prostu, bo, bo się spełniam ogólnie w swoim życiu. Dzisiaj idę zrobić coś mega fajnego, mega coś, co lubię. I wiem, że dzisiaj to będzie fajny dzień. Będzie dzisiaj zajebisty dzień. I mimo tego, że ja nie potrzebuję ogólnie faceta, żeby być szczęśliwa. Boże, Czarek! Czarek! Tylko jedyna, ale bym się z tobą przejechała. Na koniec świata nawet. Czarek. <laughs> Mówię Czarek. Call me, baby. Księgowa ty też. Ja potrzebuję księgowej. <laughs> um, Sandra, dziękuję. Co dzisiaj robimy na TikToku, malujemy się. Mówiłam, że dzisiaj będzie live makijażowy. Jest. Lecimy, zobaczycie gdzie. Zobaczycie, to, to ogólnie nie jest nic do, do powiedzenia, ale zobaczycie, sami zobaczycie, na pewno zobaczycie. <laughs> Dziękuję. Projekt Ola? No Ola też jest zajebista w ogóle. No ja kocham dziewczyny, wiecie, wiecie jak to jest? Faceci są i odchodzą, a dziewczyny są